Tutaj skórę całą, mam 4 szwy. Do wszystkich osób, które nie wiedzą, o czym mówimy, przeprowadzałem wywiady teraz na tej konferencji, ale no dużo osób z Was widziało, że nie byłem do końca sobą na tych wywiadach w głowie, ale na samych wywiadach w większości z nich stałem bokiem.
Oczywiście.
Słuchajcie, tak jak mnie widzicie teraz, pierwszy raz powiem, co mam. Mam rozciętą tutaj skórę całą, mam 4 szwy i na konferencji, tak jak teraz nie wyglądam za dobrze, bo jeszcze jestem cały spuchnięty, pozdro bebe, to kurczę, no na konfie wyglądałem bardzo źle. Nie fajnie to wygląda, tak jak mówię, mam szycie i to dość duże i to bardzo głębokie. Na dzień dzisiejszy tak naprawdę mega się zastanawiałem, czy będę mógł już Wam dzisiaj powiedzieć, co się stało, ale no nie jest to, nie ma co ukrywać, najłatwiejszy temat i nie mogę na dzień dzisiejszy Wam powiedzieć, musicie to skumać, niestety. Powiem Wam natomiast tylko tyle, że jeżeli sprawa byłaby, więc już w skrócie, powiem Wam tylko tyle.
Bartek, pięty biceps.
Jeżeli to byłoby tak, że miałbym z kimś bójkę, w sensie wyszedłbym z kimś na solówkę, tukłbym się z normalnym człowiekiem i miałbym takie obrażenia, to byłaby mi strata czasu, żebym ja Wam o tym nie opowiedział, kiedy i tak większość z Was wie po wywiadach. Sprawa niestety nie jest ani fajna, ani przyjemna, jest gruba i tak jak mówiłem Wam na początku, ludzie, którzy to widzieli, a było mnóstwo świadków, nikt nie sprzedał niczego do internetu, no bo to nie jest fajne, nie? I myślę, że jeżeli kiedyś dojdzie do tego, że będę mógł Wam o tym opowiedzieć, no to będziecie w dość dużym szoku. Wszystkie teorie, dlaczego się nie uśmiechałem, że byłem smutny, to tylko i wyłącznie po prostu dlatego, słuchajcie, że no miałem tak spuchniętą wargę i w ogóle cały ten bok. Ciężko mi w ogóle gadać, wiecie, bo najchętniej to serio, usiadłbym z wami i bym wam wszystko powiedział, ale to tak jak mówię, dużo osób mówi, dlaczego tego nie powiesz od razu, stary, no to dokładnie tak jakbyś wyszedł, coś by się stało niedobrego, chciałbyś najpierw ogarnąć tą sytuację i ją rozwiązać, a ludzie by ci kazali pójść do mamy, cioci, babci, wujka i tak dalej o tym opowiadać, więc uznałem, że nie będę tego robił w ten sposób, że teraz się zamknę i będę udawał, że nic mi nie jest, albo będę was kłamał, że słuchajcie, byłem na sparingu, bo i tak po pierwsze taka rana by się nie zrobiła na sparingu jak 4 szwy szarpane, a druga sprawa jest taka, że chciałem po prostu dokonać dla was robotę i zrobić te wywiady, bo wiem, że mnóstwo z was na to czeka. W piątek już będę wyglądał pewnie normalnie, bo i tak już będę miał ściągane szwy, więc temat przejdzie. No ale uznałem, że nie ma co tutaj czekać i lecieć w kulki z widzami, bo tak to nie powinno wyglądać. Niestety musicie mi wybaczyć to, żebym jeszcze nie mówił do końca, co się stało. Jak tylko dojdzie do momentu, w którym będę mógł wam o tym opowiedzieć, to wam o tym opowiem w 100%. Dużo osób pytało, czy to było na moje urodziny. Tak, to było w dzień moich urodzin.
I na tym możemy chyba zakończyć ten temat. Czy jeszcze macie jakieś pytania, to wam jeszcze na to odpowiem. Wiem, że dużo osób się martwi i dlatego też mówię. Słuchajcie, czuję się fizycznie już dobrze w miarę. Gorzej, wiecie, z irytacją. Ale tak to jest, nie?
Hejter najebal Kaniowskiego i teraz ma opaskę XD.
I właśnie wiecie co? Takie donaty czy takie wiadomości mnie najbardziej rozwalają.